Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Orchideli. Dzisiaj mam dla Was prawdziwe niebo w gębie. Kremowy, delikatny jak chmurka sernik na zimno z truskawkami. W smaku przypomina on serniki w torebkach, które możecie kupić w sklepach, ale jest po pierwsze dużo lepszy, a po drugie nie zawiera żadnych zbędnych składników, a przy tym jest tak samo prosty w przygotowaniu. Dokładny przepis znajdziecie na orchideli.com. Link do przepisu umieszczam w opisie pod filmem. Nowych widzów zachęcam do zasubskrybowania kanału. Pamiętajcie, że dzięki naciśnięciu dzwoneczka powiadomień dostaniecie zawsze informacje o nowych przepisach. Po więcej zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka i Snapchata. No i oczywiście czekam na łapkę w górę od fanów ciast prostych, szczególnie serników. Na dnie tortownicy układamy biszkopty. Moja tortownica ma 24 cm, ale spokojnie można użyć większej, sernik będzie wtedy nieco niższy. 3 łyżeczki żelatyny rozpuszczamy w 1/3 szklanki gorącej wody i odstawiamy do przestudzenia. Żelatyna powinna pozostać ciepła. 500 g serka mascarpone ucieramy krótko razem z jedną szklanką mleka w proszku. Następnie 500 g śmietanki 30% dobrze schłodzonej i 2 łyżki cukru pudru ubijamy razem na sztywno tymi samymi łopatkami miksera. Łopatek miksera nie trzeba myć, ani nie trzeba ich też zmieniać. Gdy śmietanka zacznie robić się sztywna, powoli dolewamy żelatynę. Żelatyna powinna być dobrze ciepła i dolewana naprawdę powolutku etapami. Jeśli żelatyna będzie zbyt chłodna lub rozpuszczona w za małej ilości wody, zrobią Wam się nieapetyczne grudki w masie. Gdy śmietana jest już ubita, dodajemy ją do mascarpone i krótko mieszamy. Krótko, bo krem może się zważyć, ale jeśli macie obawy, całość można wymieszać też ręcznie, łyżką, łopatką bądź trzepaczką. Gotową masę wykładamy na ułożone biszkopty i wstawiamy do lodówki na 30 minut. A w międzyczasie dwie galaretki truskawkowe rozpuszczamy w 3 szklankach gorącej wody i studzimy. Na zastygniętym serniku układamy owoce, świeże bądź mrożone, i zalewamy je tężejącą galaretką. Gotowy sernik wstawiamy do lodówki najlepiej na całą noc. Smacznego!